Ja za chwilkę przekażę głos Iwonie Konarzewskiej. Tutaj mamy cztery pokolenia, poczynając od Ludwika seniora, Ludwika juniora, jego żonę Joannę, Iwonę i najmłodszego Antoniego, który jest takim naszym dość świeżym nabytkiem związkowym.
Więc proszę Państwa, jeżeli chcecie, żebym ja Wam po kolei każdy obraz opowiedziała o każdym obrazie, proszę, proszę pytać. Bo ja właściwie nie wiem, czy ja Was nie zanudzę, jak ja tu będę opowiadać.
Nie, nie.
Ja raczej zapraszam do domu w Istebnej, gdzie albo ja, albo Dominik, albo Antoni mogą Państwa oprowadzić. Ja z wielką przyjemnością będę gościć Państwa tam w domu. Ponieważ ta wystawa jest, zaproponował Mirosław wystawę ze względu na to, że mój tata urodził się w 1918 roku, więc to jest 100. rocznica urodzin, właśnie w kwietniu się urodził. On nigdy urodzin nie obchodził. Nie znosił urodzin obchodzić, bo zawsze, tak, bo zawsze obchodził imieniny w sierpniu, 25 sierpnia, zresztą mamy mszę wtedy w kaplicy.
Pierwsze obchodziny, tak?
No ale właśnie tu jest obraz dziadka. Babcia moja, mama taty z tatą małym, jak się urodził w kwietniu w 1918 roku w Buzułuku, proszę sobie wyobrazić. I to jest właśnie jego, wtedy dziadek namalował ten obraz.
Cieszymy się bardzo, że do nas dołączyła i mamy nadzieję na bardzo owocną współpracę i efektywną. O podpis prosimy. Witamy serdecznie. Z mniej niestety wesołych wiadomości w ostatnim czasie zmarło naszych dwóch znakomitych kolegów. Wcześniej Jacek Leszczyński, który tutaj bywał do niedawna, malował portrety wszystkich uczestników, opowiadał swoje historie i naprawdę podziwialiśmy go, że funkcjonuje, że maluje w sytuacji, która dla niego nie była łatwa. W ostatnich dniach umarł nasz znakomity kolega Mietek Hajderek, który do niedawna, no, przepraszam, który kiedyś był bardzo aktywnym uczestnikiem życia związkowego, pozostawił tutaj wiele ciekawych swoich realizacji, które mamy nadzieję przetrwają. Żegnamy go. Pogrzeb w poniedziałek. Chciałbym jeszcze wrócić może do państwa Konarzewskich. Jest tutaj przedstawiciel Domu Kultury, który z tego, co powiedział pan, jest jedynym domem, ogniskiem nazwanym imieniem Ludwika Konarzewskiego. Kilka słów.
Dzień dobry Państwu, może się przedstawię, Franciszek Mieć, kiedyś byłem bielszczaninem i miałem zaszczyt uczęszczać do tutejszego liceum plastycznego. Proszę Państwa, w tej całej historii oczywiście przepięknej rodziny Konarzewskich jest również miejsce na małe miasteczko górnicze na Śląsku, które się nazywają Redutowy. W 1945 roku Konarzewski senior zawitał do naszego miasta, gdzie otworzył ognisko plastyczne, gdzie była jedyna szkoła rzeźby w węglu w Europie i nawet chyba na świecie.
Free, free, you gotta be free, you gotta be free to feel your freedom.